Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w Lumencraft. Kontynuujemy nasze starania w celu wydobycia jak największej ilości lumenu i walki, walki, ciągłe walki z tymi hordami robactwa. I jakie dzisiaj przygody nam przydarzą się? Koniecznie zobaczcie ten epizod. W chwili obecnej nasza baza właśnie tak wygląda, jest trochę tych zasobów, jest trochę tych zabawek. Ulepszamy cały czas naszą postać, ulepszamy kolejne dostępne rzeczy, więc przechodzimy do kolejnej rozgrywki, co tutaj mamy do zrobienia. Strategiczny obszar jest atakowany, problem jest taki, że ta lokacja jest wrażliwa z wielu stron. Musisz się zorientować, gdzie skupić swoją obronę i ochronić bazę. Gdzieś w jednym z tuneli jest centrum informacyjne, które zalecamy wykorzystać. Zaczynamy. No i faktycznie jest. Mamy za dwadzieścia pięć minut. Ło, ile surowca, ile zabawek. Dobrze. Dobrze, czy to jest centrum informacyjne, które musimy się dostać? To pytanie, czy nasze wiertło nie pozwoliłoby już tędy się przedostać? A, no słuchajcie, jak nasze wiertełko pięknie tutaj się przebija, to jest po prostu aż bosko. Naprawdę super, no ten poziom już robi swoje. Pokonałem wszystkie fale, a wszystkie, rozumiem. Czyli tak, następny wróg będzie... Albo trzymaj, pokaż wszystkie. Zobaczmy, z których stron. Okej, wszystkie fale będą nadchodzić z północy. Wszystkie fale co do jednej będą nadchodzić z północy. No to przynajmniej wiemy, że musimy z tej strony się bronić. Dobra, dobra, czyli stąd będą nadchodzić. Rozumiem, trzeba to zorientować, jak to wygląda sytuacja. Okej, i już widzę robactwo, już, już, już się zaczyna, już, już, kurczę, już mi tu wchodzą. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj, jakie łobuzy, dobra, dawaj go. Dawaj, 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 dawaj. Kurczę, jak się wbija w ściany tutaj, no co za typ. O kurczę, ile robactwa tu się kręci. Dobra, widzę kolejne zasoby. No, kolejna skrzynka, kolejne zasoby, tak, dobrze powiedziałem, dobrze. Ja ci dam. Kurczę, ile robactwa tu wyłazi. Ile robactwa tu się kręci. Kurczę, no i powiem wam szczerze, no już na tym etapie potężnie nas łoją, naprawdę. Okej, tutaj mamy miejsce, z którego mogą wychodzić, ale tu widzę kolejną skrzynkę. I kolejne robactwo, i kolejne robactwo, mamy was, rozwalę, rozwalę, dobra, mamy to. Tutaj, okej, coś dostałem, nie wiem, zaraz sobie to zweryfikuję. A, napalm dostałem stówę, dobrze. I tak, widzimy, że z tej strony mogą iść, czyli mogą iść tymi dwoma tunelami prawdopodobnie. Dobra, czyli dwa tunele mamy do obstawienia. Czyli mamy ten tunel i ten obok. Kurczątko, no to będzie wyzwanie. Będzie wyzwanie, będzie jadka. Czyli z tej strony też mogą nas przyjść, bo tego pytajnika obstawiam. Ale obstawiam, że też mogą iść z innego kierunku, bo w sumie niby jest stąd, ale mogą omijać nasze struktury obronne. Cóż, no to słuchajcie, pozostaje nam nic innego, jak tutaj powiększyć. Nie wiem, czy jest to opcja, poczekajcie, ulepszenia naszego wiertaka.
Jest reaktor, dobra, powiększyliśmy i teraz jakbym to powiększył narzędzia, energetykę tu rozstawił, albo bardziej tutaj. W sumie byłoby to dobrze. Tutaj moglibyśmy te grzyby, no może nie, ale tutaj spróbować jakąś zabudowę właśnie w tym miejscu, gdzie jest najbardziej yy, twarda ta skała, bo to jest faktycznie mocna, twarda skała, więc tutaj bym chciał się dostać z tym systemem obrony. Tutaj dać bramę. Kurczę, tylko nie styka, za mało. Za mało, więc trzeba by więcej zabawek. Dobra, postawmy to może tu. Dobra, powinno starczyć. O, tutaj jeszcze ten lumen bym wyciągnął z tego miejsca. O, byłoby super. Naprawdę byłoby super. Tutaj bym wyciągnął ten metal z tego miejsca. I jeżeli dobrze pójdzie, to w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu bym postawił pierwszą bramę. Bramę? W sumie bramę, bo mógłbym ten wychodzić. Ale bo nie, bramy nie mogę. A, ciekawe. To postawmy zwykły mur. Nie brama, tylko mur mówię. Tak, super. Mamy to i postawmy. O, właśnie. Właśnie to chcę, żeby tak się tutaj ładnie, maksymalnie, jak się da, ustawić. I tutaj byśmy mieli pierwszy mur kryty w tym miejscu, idealnie. No i drugi mur z tego drugiego miejsca tak samo. I widzę tam skałę też taką ciemną, twardą, właśnie ta skała, która też nas świetnie uchroni od wrogów, idealnie. To tak, czy ja się tutaj z centrem energetycznym dobiję? Uuu, daleko. To aby to maksymalnie tu. Spróbujmy. W takim to układzie. Dobra, i teraz obrona, brama w tym oto miejscu. Lekko obrócimy. O, i proszę, mamy to. I teraz spróbujcie nam z tej strony podejść. <laughs> Ha, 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 mamy to. Dobra, słuchajcie, w takim razie nic innego jak zbierać zasoby pozostaje. Nic innego jak się tu kręcić i analizować te pytajniki powstałe. Jak tu wygląda sytuacja? Okej, tutaj chyba łobuzy wyjdą, więc przygotujmy się, bo tu widzę pułapka. Chodźcie, chodźcie, jestem gotowy na was. Dawać, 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 rozwalam, rozwalam. Jeszcze jeden, no i pięknie. O, i tutaj jest zamurowany tymi kryształami. O, to byłoby nawet nie głupie. W tym miejscu byśmy byli nawet chronieni, choć wiadomo, będę chciał w przyszłości tak to zabudować. Więc co? Bierzemy tak, czy lumen? Chyba będzie lumen, bo przynajmniej byśmy mogli nasze wiertło rozwinąć. I tam jeszcze dodatkowe rzeczy, jakieś wzmocnienia, dodatkowe zabawki, więc zbierzmy trochę lumenu. Tak do stówy, sądzę, że wystarczy. Tylko że tutaj się przebije, a nie, tutaj się w sumie możemy, a nie, nie możemy się tutaj przebić za bardzo. No właśnie, bo żebyśmy zrobili im przejście gotowe, a my tego nie chcemy. Na to te grzyby na pewno będę chciał zbierać, bo te lumen, grzyby dają nam dużo lumenu, tylko fajnie by było, gdyby faktycznie trochę urosły. Oj, tu już jakieś pająki się kręcą, a to łobuzy. Już tutaj, już przylazły. Dobra, poczekajcie, gdzie on je polazł? A, poleciał tam i teraz będzie szedł w tym kierunku.
Okej, tych pająków tu jest więcej, kurczę. To wiecie co, ja już muszę system obrony stawiać, jakieś wieżyczki w tym miejscu. Przydałoby się. Nie wiem, czy tu, czy tam, bardziej, już przy samej bramie. W sumie tak, jedną bym postawił na pewno w tym miejscu. Postawmy ją tutaj, niech tam broni. Drugą bym gdzieś postawił tutaj, ale właśnie. Metalu. Nie mamy metalu. Nie mamy struktur. sześćdziesiąt metalu potrzebujemy. Dobra, słuchajcie, to idę w tym kierunku w takim razie tu. Budowa ukończona, świetnie. O, jest metal. To tak, ja bym tutaj chciał stawić to. Lewy bumper. Okej, to nie ten. Kurczę, jakbym chciał przestawić tą broń. Nie wiem jak. Żeby ona była tutaj, w tym miejscu. Przenieść przedmiot. Lewy bumper. I E. Okej. No i patrzcie, że to w ogóle nie działa. Nie wiem, dobra, nie wiem. Nie wiem, mam czasu na to zabawy, muszę kiedyś to potestować, przenoszenie tych przedmiotów, ale na chwilę obecną wydobywam. Wydobywam ten metal stąd. Okazuje się, że tutaj niezła zabawa się będzie szykować. Mamy osiemnaście minut, słuchajcie. osiemnaście minut, żeby to wszystko ogarnąć. Ja sobie trochę tutaj pozbieram. O kurczątko, znowu kolejne gniazdo znalazłem, kolejni, kolejni mnie podgryzają. A to łobuzy. Kurczę, tych gniazd jest tutaj naprawdę sporo. Faktycznie tu się zrobiło dosyć niebezpiecznie. Ja sobie tu jeszcze analuję, sprawdzam. I patrzcie, ile tego robactwa to wyłazi. I chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie, łobuzy. A raz się wami zajmiemy. Ciach, rozwalam. Ja wiem, że trochę z życia tracę, ale też ich trochę tutaj łoję. Swoje zdejmuję. Swoje też zaliczam. I pięknie, rozwaleni, choć połowę życia straciłem. Nic to, nic to, analizujemy dalej i jest tutaj kolejne miejsce ze skrzynką. Dobrze, co dostajemy? Zasoby. Dobra, czyli w tych pytajnikach możemy dostawać zasoby, ale o, kogo tam widzę, robactwo tam siedzi znowu. Kurczę, już chciałem tutaj łazić, analizować, no i widzicie. No, siedemnaście minut do kolejnej fali, a tego dziadostwa jest tutaj naprawdę potężne ilości. No nie może tak być. Nie może tak być, musimy tutaj sporo pozbierać i przygotować się na ofensywę wroga, bo ten na pewno zdecydowanie nam nie odpuści. Kolejna skrzyneczka, okazuje się, że naprawdę tutaj zasobów mamy i mamy miny, słuchajcie, zebrałem w tym miejscu miny. Ciekawie, trzeba będzie tu się w takim razie wybrać, przyda się tutaj pojawić. Natomiast ja bym chciał yy, może tutaj wrogami się zająć. O, piękny strzał poleciał, aż poleciał w, w kawałki. No i słuchajcie, mam pełen plecak. I mamy wroga kolejnego. Oj, i ta menda jest wkurzająca. Strasznie, strasznie mocno bije. A tutaj mamy kolejną skrzyneczkę. I kolejne miny, dobra. I tutaj widzę kolegów, przeciwników, pięknie rozwaleni. A, i to jest wejście do dołu. Dobra, to już widzę wszystko. To słuchajcie, to teraz bierzemy, ulepszamy. Tutaj jakieś działka trzeba postawić. Sądzę, że z tego miejsca tutaj też byśmy postawili jakieś działka. Tutaj, więc postawmy ciach. Tak.
To działko i tu bym postawił, bo tam będzie kryte. Tutaj trzeba by postawić, że na wszelki wypadek, gdyby miał wróg stąd na, na D, przyjść, po prostu przyjść. I tutaj kolejne działko też trzeba postawić, ale właśnie, tutaj nie postawię, tutaj trzeba jeszcze pozbierać zasobów. Za mało, natomiast lumenu bym chciał trochę powydawać na te ulepszenia naszego tutaj. Reaktor, zasięg, zdrowie i super. I to jest dobra informacja, więc to trzeba wszystko polepszać. Dalej się bawię w wydobycie. Tutaj mnóstwo metalu. Świetnie, zacnie. O, coś tu było, a? Aha. Postaw kopacza. A co, co, ja mogę kopacza postawić? Intrygujące. Czyżbym mógł tego kopacza postawić? Ile potrzeba, żeby postawić? pięćdziesiąt lumenu, słuchajcie. Tylko i wyłącznie pięćdziesiąt lumenu. Fajnie by było mieć kopacza. Pytanie, czy ja go mogę? Czy mam go odblokowanego? Nie wiem, nie testowałem. Pisaliście mi właśnie o tym kopaczu, że może warto byłoby jednak sprawdzić tą opcję, więc za chwilę ją przetestujemy. Poczekajcie, tylko muszę tu trochę pozbierać tego lumenu. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści, ładnie. Tak, wyciągamy ten lumen do reszty. Tak jest tutaj to samo. Tutaj trzeba będzie oczyścić. Niestety z tych zasobów, ale potrzebujemy ich pilnie, a nie mam czasu biegać po okolicy. Tutaj musimy to do zera, ładnie. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Czyli będzie kilka fal. To trzeba być na to też gotowym, że będzie tych kilka fal. Całe szczęście wszystkie będą nadchodzić z tego samego miejsca. Jest spoko, damy radę. Wierzę w nasze możliwości. Dobra, i spróbujmy tego kopacza w takim razie postawić. Czy ja mam dostęp do tego kopacza? Chwila prawdy. Buduj. Dobra, możemy. Możemy budować i co? I to nam będzie wydobywało ten metal? Intrygujące, to mnie zastanawia. Uuu, i to dużo jest kopalnia. Uuu, i wyrzuca metal. No, słuchajcie. To dobrze, to bardzo dobra informacja, bo tego metalu akurat nam bardzo dużo potrzeba. Lumenu też się nam przyda, więc zbieramy, zbieramy. To się da. O, tutaj kolejne miejsce, więc już sobie miejsce przygotuję broń. Uwaga, wchodzimy. Czysto. Okej, nic nie ma. No to co dalej? Bierzemy. Wiertełko. Lecimy z tym. Dużo, dużo metalu dawać nam. A już przelazł pająk. Kurczę. Upierdliwe te pająki. A co to jest znowu? Kopacz? A jednak. Tutaj kolejny kopacz. Słuchajcie, tylko jeden haczyk. Musimy tutaj zasilanie dociągnąć. By kopaczem się zająć. Baza atakowana gdzie? Gdzie baza atakowana? Z której strony przyszło? A, z tej strony nam przyszedł obóz. Dobra. Weź no, padnij, dziękuję. siedemdziesiąt trzy. Ło, ile tego metalu nam wypluwa. Mega fajnie. Mega fajnie, tylko najgorsze jest to, że ja tutaj <laughs> nie mam przejścia. Dobra, moment. Już mam, dobra, już jest. I dobra, w takim razie tak, tutaj drugie działko musi być postawione, innego wyjścia nie ma, blisko tego, no może nie, bo tutaj bym chciał podwójny te mury ewentualnie myśleć w postawieniu, więc tutaj postaw. Te mury mogę ulepszyć, mogę za pięćdziesiąt, no to nie jest dużo, nie jest dużo, więc możemy popracować nad tym ulepszeniami.
Tutaj tego grzyba out, dziękuję. No i tutaj weźmiemy pięćdziesiąt, ulepszymy te mury. czterdzieści trzy, no to gdzie ten pięćdziesiąt metalu? Halo, dawać nam metal, więcej metalu. czterdzieści osiem, czterdzieści pięć, no to jeszcze jest za mało. Lecimy teraz tu w dół. Trzeba by tu jedynie postawić zasilanie. Ale to nie jest daleko. O, słuchajcie, to jest mega blisko w takim razie. I kopacza, no to musimy zainwestować w wydobycie lumenu. Ok, pięćdziesiąt trzy i teraz troszkę jeszcze metalu. I kolejny kopacz ogarnięty. No i to jest świetna inwestycja będzie. piętnaście minut do kolejnego ataku. Mamy na to czas? Chyba mamy. Kumina, spokojnie, zaraz ją wezmę, tylko o! Te złoża. Te złoża mnie interesują najbardziej. To robactwo próbuje się przebijać. Kominy. Dobrze. Dobrze, spokojnie. Zbieramy. I jeszcze tu metal zbieramy. Kopacz kopaczem, ale ty, my też przecież możemy ze-, zebrać tego sporo. Dobrze. Kolejny działka, aż dziewięć działek mogę postawić, słuchajcie, no to jest naprawdę dobry wynik. Dobra, wyciągamy wszystko, co tu jest. Jak najwięcej. Świetna, świetna informacja, że tych kopaczy dostajemy. Teraz się zorientowałem, nie wiem, czy w poprzedniej rozgrywce też mogliśmy stawiać ich, nie kojarzę. Natomiast no, ta informacja dla mnie jest naprawdę świetna, że możemy ich tutaj teraz budować. Buduj, super. Ja się tego pająka pozbędę, który mnie tutaj mocno zaczyna... Aj, jeszcze żebym trafił. No dobra, trafiony. Mamy to. No i co? Słuchajcie. Ukończone dwie fazy. Dobrze. O, metal pięknie. Poproszę więcej. Więcej, więcej. Dobrze, dobrze. No i trzeba będzie powoli stawiać z tej strony struktury obronne, bo tu też mogą do nas wejść. Też nie może być zbyt daleko. No właśnie. Zrobimy tutaj podwójny mur. W taki sposób. Postawiony. Jeden. I tu obok będzie drugi. I sądzę, że się z takiego czegoś będziemy w stanie wybronić. No to jest jedyna szansa dla nas w tym momencie tutaj. Tam mamy działka. Tutaj też działkę jeszcze popracujemy nad tym. Te zasoby zlikwidujemy, żeby było łatwe podejście. Dobrze, dobrze, dużo metalu. No i od dołu też trzeba będzie myśleć jeszcze o jakimś działku obronnym. Choć może w drugą stronę, tu. Ile tu metalu? sześćdziesiąt. No to trzeba będzie tutaj tą wieżyczkę, ewentualnie to postawić w tym miejscu, żeby broniło tam wiertaka. Żeby jakiś pająk się tutaj chciał kręcić.
I kurczę, i kurczę, i to będzie super. Dobra, ja rozpoczynam w takim razie dalsze wydobycie, a przy okazji parę min w okolicy też porozstawiam. Pora na kolejne ulepszenia. Ulepszamy nasze działka. Troszkę tutaj mamy metalu, to na pewno nam pomoże. Oczywiście nie zapominam o ulepszeniach murów, to też jest istotne. Natomiast działka, działka, jeszcze raz działka. Tak, mury, pięćdziesiąt metalu. Kurczę, ciągle metalu brakuje, ciągle. Niby mam te koparki, ale słuchajcie, to jest bardzo ciężko. Jak widzicie, też oberwałem troszkę tam na dole, mnóstwo zasobów i chyba widziałem apteczkę, jeżeli się nie mylę. Natomiast muszę się tam wybrać. Najgorsze jest to, że niestety idąc po apteczkę mam ledwie co życia, więc no to też może być dla nas e, uciążliwe. Mamy takich łobuzów tutaj. To przy okazji jeszcze jakieś zasoby. Pełen plecak już mamy, jak widzicie, szybciutko weszło. Tu jakieś flary, rakiety. O kurczę, dobra, słuchajcie, ja muszę zrobić inwestycje z tych min. Zdecydowanie muszę z tymi minami się zająć, bo jeżeli tutaj faktycznie te miny nam mogą pomóc, to zdecydowanie trzeba. Trzeba tutaj jakoś dobrze to rozegrać. Dużo metalu, dobrze, dużo metalu dawać, bo to na pewno nam będzie potrzebne. Tutaj musimy jeszcze wzmocnić obronność po tej stronie. Przydałaby się jeszcze z jedna wieżyczka, albo może nasze wzniesienie, bo też by nam to pomogło. Dobra, mamy wzmocnione na pięćdziesiąt, tutaj na trzydzieści, super. Tak sobie myślę, że jeżeli byśmy podeszli z drugiej strony, to może te miny by porozstawiał, byłoby super. Natomiast tak, ja w razie czego, na wszelki wypadek, jeżeli wróg jednak jakimś dziwnym sposobem przebiłby się tędy, rozstawiamy tutaj kontrolnie miny, żebym ja sam w nie nie wlazł, bo byłoby nieciekawie. Zdecydowanie byłoby nieciekawie. Sam wezmę i trochę tutaj pod tym, przy tym podziałam. Jeżeli by wróg jednak też z tej strony chciał podejść, też będzie trzeba tu się obronić. Tutaj aktywować te miny. Dobrze, sześćdziesiąt jeden metalu, możemy na, z tego trochę zrobić użytku. Tak samo tutaj, jakby wróg chciał. Oj, pięknie tu prostawiamy. I teraz mamy po pierwsze czysty ekwipunek, bo trochę nam zablokowało. A po drugie możemy wydać surowce z dalej. A tu ulepszenie, o tu. I teraz tak, zebrać czterdzieści metalu, żeby to za-, załatwić. Dobrze. Mamy tutaj jeszcze ten napalm, które... O, mamy granaty z tego co widzę także. Napalm na razie wyrzucę, bo mi jest to zbędne. Metal mam, wszystko mam. Dobra, słuchajcie, to ja idę. Idę dalej pozyskiwać rzeczy. Może mi się uda faktycznie te apteczki zgarnąć, bo może się to faktycznie przydać do czegoś. Nie wiem. Zobaczymy. Tutaj się łobuzy kręcą, widzą. Widzę, ale tutaj, tutaj mamy jeszcze złoża metalu, które bym chciał z tego typa wyciągnąć. Dawaj go, dawaj, no dawaj, wow, i w niego, tak, dawaj. Kurczę, patrz jaki odporny. Jaki typ odporny. A, weszło. W końcu, w końcu weszło, teraz mogę wyciągać metal. cztery minuty, słuchajcie, mamy niecałe Czy, czy, znaczy mamy pięć minut, niecałe pięć minut na to, żeby zebrać odpowiednią ilość zasobów. I teraz pytanie, czy to jest rakieta, czy to co to jest? Rakiety dynamit. No i zacnie. Rakiety dynamit. trzydzieści sekund zostało do inwazji wrogów. trzydzieści sekund, ja jeszcze się muszę tutaj trochę pobudować, pobronić. Nie mam już tak naprawdę zasobów. Z tego co obserwuję, już mam wszystko wydane. A, przepraszam, mam zasoby. Mam zasoby, już mam, już mam zasoby, więc jest jakaś ta forma obrony. Tutaj jeszcze bym dał jeszcze jeden mur. Jeżeli wróg faktycznie uderzy z tej strony, to ja bym chciał tutaj jeszcze ten mur minimalnie wzmocnić. Zawsze te dwie struktury obrony lepsze niż żadne. No i wróg, słuchajcie, idzie, idzie. Na dzień dobry może rakietę puszczę. Zdobyłem taką rakietę. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy wróg faktycznie z tej strony uderzy, czy uderzy z innej strony. Jestem ciekaw. Czy okej, idą, idą, idą faktycznie. Słuchajcie, idą. Ale widzę, że nie ma problemu. Na razie, tylko pytanie, jak się z tego strzela? Wyrzutnia rakiet. Na razie sobie daje radę. Okej. Próbują robaki chyba zakręcać? Nie, nawet nie. Nawet się, się trzymamy w tym miejscu. Natomiast ja tutaj widzę, że będę musiał dać jeszcze jedną wieżyczkę obronną, bo ta jedna może nie zdać egzaminu. Baza jest zaatakowana mimo wszystko. Zaraz zobaczymy, z której strony. A idą tu jakieś pojedyncze typy. Okej, z tej strony. Z tej strony jesteśmy atakowani, więc faktycznie ten system obrony by się przydał tutaj. Okej, dawaj. Broń, broń, tam się ładnie bronicie, to mi się podoba. Natomiast z tej strony robo, robaki polazły. Chodźcie. Chodźcie po tą wieżyczkę tutaj. Tak jest. Tutaj faktycznie ta strona była odsłonięta. Dobra, to już wiem, że musimy ją wzmocnić. Natomiast bardzo mnie martwi, bo... A właśnie, mina wykorzystana, dobrze. Dobrze zadziałała. Ja zbieramy ten metal do reszty. A okej, pełen plecak, super. Mogę teraz tutaj z tej strony obronę wzmocnić. Ktoś nam tam atakuje. Gdzie? Tu? Już? Spokój. Mamy to. Mamy, natomiast tutaj trzeba działko faktycznie postawić w tym miejscu. Jak tam obrona? Ojej, ale się przebijają. Niedobrze. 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 Fala jeden na jeden. Czy to jest jedyna fala na to wychodzi? Z której strony przyjdą? Ale patrzcie, że... Uuu, jeden wróg został. Gdzieś jeden wróg jeszcze został. Ale czy co? Obroniliśmy się? To by wyglądało. Natomiast tutaj nam próbują... Tak jest, tu jest rozwalony, tu jest w porządku. Natomiast jeden wróg gdzieś się tam zakręcił, gdzieś się zaciął. No nie wiem, nie będę się starał przebijać teraz do niego specjalnie, bo, bo ma taki kaprys, bo widzi, że tutaj nas nie ma i będzie próbował nas tutaj próbować atakować, no ale z drugiej strony też nie chcemy czekać, aż to nie wiadomo ile będzie trwało, więc musimy być gotowi na wszystko. Ulepszymy jeszcze to działko. Okej, ulepszone, gwiazdka koło niego się pojawiła, natomiast no cóż, my musimy w takim razie chyba po niego pójść, skoro on nie chce przyjść do nas. Innego wyjścia chyba nie ma, ale bardzo się cieszę, tak, bardzo atakowana, cały czas widzę, że jakieś ataki na bazę są. Natomiast ja póki co muszę tam się przedostać. Innego wyjścia, słuchajcie, nie ma.
No jednak brak kopania takiego zaawansowanego tutaj w tych okolicach, że jednak nie rozkopywałem całego terenu, uchronił nas przed większymi problemami. Wyobraźcie sobie, gdybym faktycznie poprzekopywał się tutaj niefortunnie jakoś w tych miejscach, byłoby dla nas bardzo, ale to bardzo kłopotliwe. Natomiast ojej, tutaj ile wrogów. Okej, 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 właśnie tutaj rozwalić. Właśnie tu się gdzieś łobuz zaciął. Okej, nie fajnie, za dużo was tutaj, natomiast ja muszę się tym zająć typem. Ktoś tutaj zaciął. Okej, gdzie jest? Gdzie ten typek się zaciął? Nie mam pojęcia. Okej. Ach, ale mnie gryzą. Ale nie podgryzałem. Dobra, słuchajcie, ja się muszę tutaj jednak wiatrem przebijać. Niestety. A bo tu się zaciął, no co za typ. No już, chodź, byłaś. O, wieżyczka na ciebie czeka. Tak jest. Dawaj, już, zwycięstwo. Zwycięstwo jest nasze. I pięknie, to mi się podoba. Zdecydowanie udana akcja wypadowa. Natomiast odblokowujemy sobie dzięki temu centrum wywiadowcze, a to jest akurat ciekawa konstrukcja, że dzięki temu wiemy, skąd na ataki nadchodzą. Brak nadchodzących fal, jak widzicie, tutaj jest, dobrze. Tutaj sto dwadzieścia pięć metalu dostaliśmy i sto, dwieście, żeby kolejny poziom wiertła. No to też są rzeczy, które trzeba na to zwracać uwagę. Natomiast tutaj mamy jeszcze ulepszenia. Budować wiele struktur. Nie, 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 nie chciałem. Mogę anulować? Mogę, przepraszam. Naprawianie budynków w czasie to jest dla nas niepotrzebne. Wydłuża czas pomiędzy trzęsieniami ziemi. Podwaja szybkość odkrywania nowych technologii w laboratorium. Ok, to nie, może łatwiej zbierać zasoby. Łatwiej zbierać zasoby czy większy magnes, rozumiem. Tutaj mamy plecak. Place, plecak ulepsz na dziewięć. Słuchajcie, to jest coś, co bym bardzo chciał, bo plecak jednak nam czasami ogranicza. No dziesięć slotów to już jest jednak dziesięć slotów, tak? No i tutaj mamy jeszcze szczęście, staminę, kolejne zabawki, no ale tutaj trzeba będzie sporo jeszcze wydać. Przed nami na pewno jeszcze są inne ciekawe misje, coraz więcej, coraz więcej tutaj mamy. Mamy kolejną misję z losową mapą, ale tą już zajmiemy się w kolejnym epizodzie z Lumencraft. A jeżeli ten epizod przypadł wam do gustu, to koniecznie pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!